Siema, tu VIXIM i dzisiaj jesteśmy w nowym odcinku z Fortnite'a. I dzisiaj spróbujemy e, troszeczkę potrolować. No nie wiem, czy mi się uda. No to zaczynamy. Ja się tu rozsiądę na fotelu. I ogółem jutro jest event. Więc możliwe, że nagram odcinek z tego eventu. Raczej nagram, więc no będzie pamiątka z eventu. Okej, no to poczekamy zaraz, aż się włączy. Okej, no to teraz poczekamy sobie. Jak, jak już wejdziemy, to pierwsze broń, jakieś materiały do budowania. No i będzie dobrze. To chyba jakiś bot. To na pewno jest jakiś bot. Oj, lagi. Tak stał do broni i podniósł ją. Okej, gdzie lecimy? Może na... Tutaj, na tą wyspę z tą latarnią. No. Ale gdzie jest ten... O, jest, okej. No to lecimy. Teraz to będzie daleko do strefy, ale tam jest zawsze jakaś łódź. To można by było popłynąć tutaj tą rzeką i już by byliśmy przy samym centrum. No. Tutaj jest taki domek pewnie z łodzią. Okej. Ogółem ostatnio ciągle się patrzę, kiedy jest jakaś nagroda za darmo w karnecie, no ale teraz już nie ma co, jak jutro już będzie event. A właściwie jak to wrzucę, to już, to już, e, to już dzisiaj, kiedy to wrzucę, można powiedzieć, że dzisiaj. Bo dzisiaj już jest event, a nagranie z eventu nie wiem, czy wrzucę od razu, dziś, jutro właściwie, czy później. Może od razu, żeby było tego dnia co wcześniej, tak. Wow, miało być trollowanie, a zamiast tego będzie wojna. Muszę ją załatwić, bo ona jeszcze nie ma broni. A ja nie bez strzału.
Gościu. No a teraz znalazłem pewnie broń. Dostała w kolano. Ona idzie teraz tam. Okej, załatwiona. No, mamy trochę materiałów, zbiorę sobie trochę tutaj. Myślałam, że tu nikogo nie będzie, ale jednak była tak blisko znalezienia. Na początku się przenieśmy do strefy, a później spróbujemy trollować, czyli w tą stronę. Wow. Może, no nie wiem. Chociaż czy do siedemdziesięciu pięciu i to się nie opłaca? Tak, to się nie opłacało, ale trudno. Tam jest domek, to do niego może pójdziemy, albo do tego przy tajnej twierdzy też jest dom. Mek, no to tam też możemy pójść. Okej. Zbiorę sobie trochę tych. Zużyj. O, idealnie. Trochę życia. Ile tu rzeczy jest. Dużo tych świetlików jakby. I też dużo. Więc mogę teraz podpalić ten dom. Podpalę. No teraz będzie... Wow, jak się szybko to rozprzestrzenia. Jakaś potka. Amunicja, tu już jest ogień. Super strzelba. Pójdź do niej. Okej, jakieś mi za bardzo niepotrzebne, sobie piję potę. I się zmywamy do strefy. Idziemy sobie po tym... Wow! Okej. Tutaj jest trochę amunicji. Przejdziemy sobie tutaj o tak.
No, ciągle się zbliżamy do naszego miejsca. Ogółem event to jest taki dziwny trochę, bo zaraz na końcu sezonu to będzie na początku nowego sezonu i prawdopodobnie w przyszłym sezonie będą dwa eventy, więc... Oj, nie tak. Chciałem zniszczyć, ale to jest niezniszczalne? Nie, jest, jest zniszczalne. Wow. Słyszę skrzynkę, ale mi się nie chce tego niszczyć. No to już prawie jesteśmy. Okej, trochę marnujemy ten. Nie wiem, czy uda dzisiaj nam wszystko strollować. Prawdopodobnie coś się tu dzieje. A to pewnie ten portal. Zobaczymy, dokąd on prowadzi. Słuchać po nim, że... Oj, ktoś do mnie dzwoni. Mm. Mm. Okej. Ktoś do mnie zadzwonił. Do czego to jest portal? Jak o... Z której strony będzie coś... O, widać! Z czego to jest portal? Nie wiem. Trudno. Jak nie wiem, to trudno. O, mam jakiś samochód, ale wolę na nogach iść, bo samochód nie wszędzie może dojechać, a ja na nogach tak. Okej. O, tu jakiś gościu jest. O, właśnie widzieliście ten impuls? To jest robot. Mene, menekin. Rytm. Odbijacz. A, nie chcę nic. Na początku by się przydało kogoś znaleźć, na przykład strzelić, zaprowadzić do domu i tam strollować. O, monetka expa. O nie, to się jest... No, pamiętać, fioletowe monetki się rozsypują. Nie lubię tych rozsypujących się.
Okej. Ja mam tyle złota, by wynająć tutaj pieska, nie wiadomo, czy on nie został już wynajęty. Chyba został już wynajęty. Nie wiem, czemu nagle mi taka doszła myśl, żeby sprawdzać, czy nie ma w domu pułapek. U góry jest skrzynka. Skrzynka, więc zniszczymy. Okay. Apteczka nam się zawsze przyda. Sobie ją może wykorzystać, albo nie, nie. Jeszcze mam dużo, sporo życia. O, idę w, w złą stronę. Ogółem miałem kogoś strollować, a ja nikogo nie mogę znaleźć. O, lagi. Prawdopodobnie nie będzie dzisiaj trollowania, tylko zwykły ten. Zjem sobie trochę kapusty. Mam ponad pół kilometra przejścia. Może teraz by się przydało trochę tego. Mam apteczkę, więc jak co, to może nam się uda przeżyć. Okay. Chyba nam się nie uda trollowanko dzisiaj. Na tym moście by było fajnie potrollować osoby. Ale prawdopodobnie żadnej osoby tutaj nie będzie, bo wszyscy są pod strefą. Ok. Trudno. Powiedzcie, że ten samochód działa. Okej. Co jedziemy? Okej. Przejeżdżam przez farmę. Nie wiem, wydaje mi się, że ktoś tu jest. Jest. Nie wiem, jak go potrolować. A nie, to będzie zwykły po prostu. Bot. To był bocik. To będzie zwykły sobie. Chciałem zrobić, ale Szesnaste miejsce. To będzie zwykła gra. Hmm. Może polecę jakąś miejscówkę, gdzie jest dużo typów, no i spróbuję tam coś porobić. Jak mi się nie uda nikogo strollować, to po prostu napiszę to zwykłe gra w Fortnite, no. A jak mi się uda, to będzie dobrze. Okej. Teraz nie wiem, co to ma oznaczać, taka jedność to się nazywa. Hmm. Tak tu przed chwilą tak patrzę, jak to dobrze widać. Lecę bliżej i będzie dobrze. Może tutaj do domku, bo ja chcę poznać ten portal. Byłem przy tym portalu, no tak. Ale tak czy siak, zobaczymy, gdzie on prowadzi. Ale może na początku zbierzmy jakieś itemy. Tu była skrzynka. Pistolet złoty. Nie wiem, czy się opłaca.
Jakie lagi ostatnio. Tutaj nic nie... O. Prawie pominąłem broń, a broń to najważniejsze. Trochę może jeszcze zbieram. Chata teraz będzie całkowicie zniszczona. Powinno chyba być w strefie, no. Gdzie jest ten portal? Szkoda, że na mapie nie widać tych portali. Chyba tak. Gdyby było widać na mapie te portale, to by było fajnie. Dokąd ten portal prowadzi? Ale patrzę przez te portale i się zastanawiam, dokąd one prowadzą. Co to może być? Nie wiem. Przejdę sobie przez piszczącą puszczę. Po prostu tak. O. Tu na pewno ktoś będzie. To jest znana miejscówka, dość ta piszcząca puszcza. Przynajmniej dla mnie jest fajna. Fajna ta piszcząca puszcza. Okej. Ale nie rozmawiałem tu o piszczącej puszczy, tylko się skupiałem. Ach, gościuwa tu przyszła. Coś mam zlagowane tekstury, bo ona nie miała oczu. A, to nic. Trudno, to będzie zwykła gra. A może na końcu wam puszczę jeszcze zwiastun nowego sezonu. Może oglądaliście gdzieś, na przykład u Ernesta lub coś.
Agent Jones prosi o dostęp do zastrzeżonego pliku osiem siedem pięć dwa. Agent Jones prosi o dostęp do zastrzeżonego pliku osiem siedem pięć dwa. <laughs> Serio? <laughs> Nie było czasu na stabilizację świata, ale był na cofnięcie mi uprawnień. Ha! Agent Jones prosi o dostęp do wszystkich materiałów związanych z siódemką. <laughs> Super! Okej, jeśli nie zamierzasz dać mi, czego potrzebuję, to sam to sobie wezmę.
No, no i to był ten zwiastun. No to pa!